Cześć, dzisiejsze nagranie jest o opcji biznesowej, kiedy nie promujemy produktów, kiedy nie pokazujemy produktów, tylko skupiamy się na szukaniu osób, które szukają. Ja nazywam się Dominika Matczak, jestem trenerem biznesu i przedsiębiorcą. Od czterech lat pracuję tylko i wyłącznie online, od pandemii tak naprawdę, a od dwóch lat mieszkam w Portugalii. Dzięki temu, że odważyłam się wyprowadzić, dzięki temu, że faktycznie miałam pracę, która pozwalała mi na pracowanie z dowolnego miejsca na ziemi. Praca, o której mówię, a zadania, o których mówię, bazują na tym, żeby szukać ludzi, którzy szukają, czyli szukamy osób, które chcą zarabiać pieniądze i chcą wejść w typowy model konsumencki, czyli chcą bazować na tym, dbam o siebie i promuję ten styl życia. W tym, w tym modelu, o którym mówię, my możemy pokazywać produkty, możemy mówić o produktach i tutaj nic nie, nie stoi na przeszkodzie. Natomiast wyobraźmy sobie troszkę inną sytuację, troszkę inny scenariusz. Jesteś sama, sam, albo masz rodzinę, nie ma znaczenia, ale szanujesz i cenisz swoje zdrowie na tyle, że uważasz, że suplementowanie siebie jest ważne. Wchodzisz do sklepu, zwracasz uwagę na to, jakie produkty są, jakie suplementy i wybierasz dla siebie co miesiąc na mniej więcej trzysta dwadzieścia złotych. Nie masz takiego obowiązku, bo możesz zarabiać pieniądze też w ograniczonym stopniu, ale możesz zarabiać pieniądze nawet bez zakupów własnych. Natomiast wyobraźmy sobie, że chcesz to robić porządnie, chcesz to promować w taki sposób, żeby później ta duplikacja była naturalna, no bo chcesz wytworzyć pewien obrót w organizacji, dzięki któremu będziesz zarabiać bardzo dobre pieniądze. Więc skupiasz się tylko i wyłącznie na konsumowaniu tego, co jest dla Ciebie istotne. Być może luteina, żeby wzmocnić wzrok, no bo to jest dzisiaj bardzo duży problem. Być może magnez, który tak naprawdę każdy powinien suplementować. Być może D trzy, K dwa M K siedem, a witamina, której nie da się wytworzyć w organizmie, która jest niezwykle istotna dla zdrowia całego organizmu, a jednocześnie nawet w lato okazuje się, że mamy jej niedobory, szczególnie jak się mieszka w krajach, gdzie nie masz tyle słońca jak w Portugalii. Być może białko, bo uprawiasz jakieś sporty albo wiesz, jak proteiny są istotne i wybierasz białko z kolagenem. Być może właśnie kolagen jeszcze, kolagen liposomalny, bo chcesz dostarczać go do organizmu, bo wiesz, że po dwudziestym piątym roku życia z roku na rok produkujemy go coraz mniej. Być może chlorofil, bo nie chcesz podjadać słodyczy, bo chcesz mieć lepszy metabolizm i chcesz mm, odżywiać się bardziej racjonalnie i chlorofil Ci w tym pomoże. Być może kolon albo probiotyk innego rodzaju, Probio Plus, bo chcesz mieć płaski brzuch, chcesz mieć dobry metabolizm i chcesz, żeby jelita, które są drugim mózgiem, funkcjonowały dobrze. Być może on-off, żeby dodawać sobie rano energii i a sprawiać, że sen będzie lepszy. Tych opcji jest ogrom. Ja wymieniłam tylko kilka, to może być Artroflex, który fantastycznie powoduje, że osoby, które bolał kręgosłup, bolały stawy, przestaje boleć, które regenerują właśnie cały aparat ruchu i dzięki temu funkcjonują lepiej, bo wiadomo, że funkcjonowanie w bólu jest po prostu koszmarem.
Czyli produktów w sklepie masz do wyboru ogrom. Możesz się skupić tylko i wyłącznie na tym, co pomoże mnie, co pomoże rodzinie. I nie w ogóle nie zajmować się promowaniem produktów. Skupić się na tym, że konsumuję i promuję sam model biznesowy. Czyli model biznesowy pod tytułem mm, znajdź dla siebie produkty, używaj ich regularnie, bo są fantastycznej jakości i twoja cała rodzina. Ty zyskasz, będziesz się czuć lepiej, będziesz wyglądać lepiej, a przy okazji szukasz ludzi, którzy chcą zarabiać pieniądze. I wyobraź sobie, że co miesiąc będziesz znajdować tylko pięć osób, które będą mm, robiły dokładnie to samo, czyli tylko konsumowały dla siebie. Nawet nie mówimy, czyli pięć osób, które zrobią pierwszy zakup na poziomie dla siebie, dla rodziny, na poziomie właśnie około trzystu dwudziestu złotych. No, może być więcej oczywiście, może być mniej, ale przyjęłam takie wyliczenie jako, jako pewien wskaźnik, taki popularny bardzo u nas w zespole. I już przy pięciu osobach miesięcznie masz minimum trzysta osiemdziesiąt dwa złote miesięcznie wynagrodzenia. Dlaczego minimum? Bo te pięć osób w danym miesiącu, w kolejnym miesiącu mm, może przyprowadzić też kolejne osoby i Twoja organizacja będzie się rozrastać już bez Twojego udziału, czyli Twoje pięć osób być może przyprowadzi swoje po pięć osób i nagle masz dwadzieścia pięć osób w organizacji i masz dodatkowy premię z Shares Clubu, czyli możesz zarabiać progresywnie coraz więcej, coraz więcej, już nie wkładając więcej wysiłku. Natomiast jeżeli byśmy się skupili tylko na pięciu osobach, no to jest około trzysta osiemdziesiąt dwa złote. Jeżeli dziesięć osób, to będzie już około tysiąc sto dwadzieścia cztery złote. A znowu dziesięć osób przyprowadzonych, to z dużym prawdopodobieństwem w kolejnym miesiącu nie będzie już dziesięć, tylko będzie już być może trzydzieści, być może sześćdziesiąt, być może więcej, to zależy, jaką dynamikę nadamy, jak dużo ambicje będą miały te osoby do tego, żeby szukać osób, które szukają. A być może przyprowadzisz dwadzieścia osób. dwadzieścia osób to już jest około dwa tysiące siedemset plus dodatki z Shares Clubu. Ja mówię tylko i wyłącznie o premii za pierwsze zakupy i rekruta, czyli premii za, za określoną ilość punktów sprowadzoną do, do biznesu w danym miesiącu. Nie mówię o dodatkowych premiach wynikających z Shares Clubu. I najwyższą premię, jaką można mieć Golda, to jest przy czterdziestu osobach i to jest około pięć tysięcy trzysta. I teraz patrząc na te liczby, pięć osób, dziesięć osób, dwadzieścia osób, czterdzieści osób, czy to dużo, czy to mało? To zależy. Jeżeli będzie tak, że zaczniesz robić sukcesywnie rzeczy, które polecamy, a praca taka, żeby znaleźć osoby, które szukają, jest bardzo prosta. Przygotowujemy Ci ogłoszenia albo Ty sobie przygotowujesz, jeżeli lubisz się bawić w Canvie, Twoje dedykowane grafiki, które możesz umieszczać. Przygotowujemy Ci przykładową wiadomość, którą możesz wysyłać. Ustalamy, do kogo wysyłasz, kto będzie Twoim lustrem społecznym, w jaki sposób zagadywać, w jaki sposób robić tego typu czynności i przekierowujesz do linka do nagrania o biznesie. Zresztą tutaj w opisie też masz link nasz ogólny o biznesie. Jeżeli go jeszcze nie widziałeś, nie widziałeś, to zwróć uwagę. Obejrzyj sobie też, zobaczysz, że później na maila dostaniesz jeszcze dodatkowe materiały. To jest dobrze wymyślony i zautomatyzowany system, który później osoby, którym pokażesz nasz biznes, są bodźcowane dodatkowymi informacjami po to, żeby łatwiej uzyskać tą decyzję na tak bez Twojego udziału, czyli żeby ograniczyć Twoją pracę, a dać Ci jak najwięcej efektów i wsparcia ze strony mojej, ze strony zespołu. Więc pięć osób na początek to jest być może w zależności od tego, jak zaczniesz działać. Natomiast pierwszy miesiąc jest zawsze trudniejszy, bo zaczynasz siać. Ale teraz wyobraź sobie, że wejdziesz w taki rytm, że siejesz, że robisz ogłoszenia. Ogłoszenia mogą być w grupach o pracy, ogłoszenia mogą być w grupach różnych biznesowych, networkowych. Jest mnóstwo opcji. Wysyłasz wiadomości. Są różne opcje zagadywania po to, żeby dotrzeć do osób. Twoim celem jest znaleźć osoby, które szukają. Nikogo nie namawiasz, nikogo nie przekonujesz, pokazujesz opcję biznesową. Każdy decyduje za siebie. I tak siejesz, siejesz, siejesz. I na początku wiadomo, że trzeba siać i poczekać, aż chwilę zaczyna kiełkować. No ale jak będziesz to robić sukcesywnie, jak będziesz to robić regularnie, jak będziesz robić to rzeczy właściwe właściwej, czyli będziesz słuchać wskazówek, nie będziesz wyważać otwartych drzwi, tylko będziesz to robić we właściwy sposób, właściwymi wiadomościami, spersonalizowanymi do ciebie, ale jednak zweryfikowanymi przeze mnie pod kątem jakości, żeby to nie było spamerskie, żeby to nie było tandetne, żeby to nie było um, um, takie, takie no tandetne może to jest złe słowo, tylko żeby było fajne, eleganckie, żeby było pasujące do ciebie, ale takie na zasadzie mam dla ciebie fajną opcję, ale to ty zdecyduj, co chcesz z tym zrobić, bo tak jak powiedziałam, my nie ewangelizujemy, my nikogo nie namawiamy, my szukamy osób, które szukają. I w pewnym momencie może te pięć osób to będzie tak, ojej, ojej, nie jest to takie łatwe, ale jak będziesz robić sukcesywnie to cały czas skupiając się na procesie, a nie na efektach, tylko dbając o to, żeby proces był właściwy, czyli weryfikując go ze mną na konsultacjach indywidualnych, grupowych, na szkoleniach, to automatycznie w pewnym momencie dojście do tego, że dziesięć osób, że dwadzieścia osób, że czterdzieści osób będzie dużo łatwiejsze dla Ciebie, dlatego że już zasiejesz, że będziesz też pokazywać własne wyniki, że będziesz mieć czym się pochwalić i to będzie miało duży wpływ na Twoją efektywność. Szukamy ludzi, którzy szukają. Nikogo nie namawiamy, nikogo nie przekonujemy, pokazujemy opcję biznesową. Bardzo duży komfort pracy, bardzo jakościowy model biznesowy, świetne produkty. Na pewno bardzo ważnym elementem jest, trzeba zacząć od siebie. Oczywiście nie musisz zaczynać od zakupów na poziomie trzysta dwadzieścia złotych, jeżeli to dla Ciebie jest problem. Natomiast ja rekomenduję zawsze takie, bo jeżeli chcesz, żeby inne osoby też za, mm, zaczynały od takich zakupów, czyli od tych modelowych dwustu pięćdziesięciu punktów, no to Tobie będzie łatwiej wejść w takie wynagrodzenia, które które, o których powiedziałam, czyli wypracowanie takiego modelu duplikacji, że sami robimy to, co chcemy, żeby inni robili, to później faktycznie się tak układa. Odezwij się do osoby, która pokazała Ci to nagranie, albo napisz do mnie, jeżeli ja Ci napisałam, pokazałam to nagranie i prześlę Ci więcej informacji, jak możesz z nami zarabiać. Zapraszam Cię serdecznie, jest to fantastyczny model w bardzo wartościowym otoczeniu z fantastycznymi produktami, które przy okazji będą dbały o Twoje zdrowie i o Twój wygląd. Pozdrawiam i do zobaczenia.